Akcja. Zachowanie tego typu jest bardzo złe i pamiętaj, że wyrzucając śmieci k- szkodzisz środowisku oraz zwierzętom, które tu żyją. Takie zachowanie jest bardzo dobre, ponieważ nie dosyć, że sprzątasz środowisko, zabierasz także pułapkę szkodzącą dla zwierząt. Efektem śmiecenia lasów są na przykład ślimaki, które giną, obumierają i opuszczają swoje skorupy. Przez śmieci drzewa się łatwo łamią, kruszą i upadają. Efektem śmiecenia jest wizerunek lasu. Las jest brzydki i zaśmiecony. Ludzie w lasach zostawiają naprawdę różne rzeczy. Można zobaczyć po butach zostawionych w lesie, butelki plastikowe, nawet części samochodów. Przykładem szkodliwości są butelki. Zdaje się, że to jest ziemia, jednak są to zwierzęta, które zmarły w tej butelce. Nie bądź leszcz, śmiecia weź!
Nie bądź leszcz, śmiecia weź.